Kto skrzywdził moje dziecko? Nie ja.
Nie ja.
O cholera. Przepraszam, mamusiu.
A masz! Jak ci nie wstyd! Nie dotykaj już nigdy więcej mojego syneczka! Ty chamie! Jak mogłeś to zrobić? Puść go! On jest miłością mojego życia! A! A! Zostaw go! Zostaw! To mój chłopak! Zostaw go! Nie bój się, już wszystko w porządku.
Kim jesteś?
A! A masz!
Mamo!
Nie martw się, ma świetny strzał prawym sierpowym. I lewym w sumie też. Moja przyszła teściowa jest niesamowita.
To prawda, mama jest super. Co?
Możesz pocałować pannę młodą.
Mamusiu! Jakaś dziewczyna mnie zaczepia!
Syneczku, walcz do samego końca!
Czy możecie zachowywać się normalnie?
A ty nie możesz przyprowadzać normalnych facetów?
Żegnaj, strefo, witaj w wolności. <laughs> Proszę nie zwracajcie uwagi na mój wygląd. <laughs> Jestem po prostu maniakiem. <laughs>
To wiele wyjaśnia.
Dzisiaj specjalnie dla was awans. Stań się moją żoną, a nie staniesz się stekiem.
Znowu to samo? Poligamiczny poligamista? Nie, to nie ja. Wydawało ci się. Albo i nie. Mam stąd iść?
I stąd!
Idź stąd!
A możemy narzeczonego trochę taniej? Za trzydzieści rubli?
Rudolf, lat czterdzieści, ma własny sklep, Szczęśliwa Droga. Jego klienci nigdy nie wracają, by zostawić złą recenzję. Dobrej też nie. Uwielbia martwą ciszę, a jego poczucie humoru jest jak nagrobek.
Dzień dobry, drogie panie. Dla której z was może być ostatni? Jestem Rudolf Zakopała, właściciel rytual...
Popularnej usługi. Nasze motto to, jeśli jeszcze nas nie znasz, to nas poznasz.
Musisz mieć chyba duży dom.
Dom to nie wszystko. Za to mam dużo ziemi i bardzo cichych i spokojnych sąsiadów. Kupiłem trzy łopaty, żeby łatwiej było wykopywać. Nie, zakopywać. Nie, krótko mówiąc, mam dużo pieniędzy.
Więc jesteś biznesmenem?
Nic nie odniosło większego sukcesu niż mój biznes. Prędzej czy później wszyscy do niego trafimy.
Tak, chcę tam pojechać! Ja zasłużyłam na to bardziej!
Gdzie? Tam? Nie jest trochę za wcześnie?
W sam raz! Czuję, że jestem gotowa na odpoczynek. Ja zawsze jestem gotowa!
W porządku, spełnię każde życzenie mojej narzeczonej.
Będziemy idealną parą! Twoje pieniądze, moja uroda? To znaczy ty i ja. Po co ci ta głupia lalka? Nie jestem od niej lepsza? Mój tata jest biznesmenem, będziecie przyjaciółmi.
Rodzinna krypta? Interesujące.
Widzę w twoich oczach miłość od pierwszego wejrzenia. To nasza miłość od pierwszego wejrzenia.
Nie martwcie się, dziewczyny, dla każdego znajdzie się miejsce. Ile masz wzrostu?
sto sześćdziesiąt pięć. A po co ci to?
A ty wolisz czarny czy czerwony?
Fu, te kolory mi nie pasują. Pasuje mi złoty.
Złota trumna będzie trudna do zdobycia.
Jaka trumna? Dopiero zaczęłam żyć! To idź żyć z daleka od nas. To co tam mówiłeś?
Tak, wieńce są bardzo ważną częścią pogrzebu.
Jakiego pogrzebu? Oj, mózg w końcu zadziałał.
Dziewczęta, przecież same mówiłyście, że chcecie iść tam.
Mówiłyśmy o udanym biznesie, a nie o cmentarzu.
Ach, w porządku, będziesz ze mną pracować. Mój zakład pogrzebowy potrzebuje młodych i energicznych ludzi.
To zabieraj je stąd. Dziewczyny, przyjechali już po was.
Kto? Kto?
Diabły z piekła rodem. <laughs>
To nie studio, a plac zabaw.
Hello, jestem Pete. I'm going from zagranica i chcę ukraść heart jednej z was.
O!
Przecież to dziewczynka przebrana za faceta.
A ty co, głupia? Powiedział, że ma na imię Pete, a Pete to męskie imię.
Siedząc tu z wami, naprawdę zaczynam się degradować.
Moje Red Ferrari już na was czeka. Nie mogę się doczekać, aż zabiorę swoją baby na przyjażdżkę.
Ta dziewczyna w peruce!
Uwielbiam dawać mojej drugiej połówce prezenty. Nowy day, nowy powód, żeby zaszaleć z biżuterią. I new bag. Nowe buty. Nowe buty dla mojej love. Jest mój! Zostawcie go! Niebo mój! Albo niebo mój! Czyli pleśń w okularach miała rację?
Słyszę was!
Oj, nie zabrałam ci Maxa? To byłaś ty? Szukałam cię od wieków! Ups! Wyrwę ci wszystkie włosy w farbowanym mopie! Właściwie to mój naturalny kolor. A! A! To zabawne, też miałam chłopaka Maxa. I ja też? To samo.
Ja też.
To dlaczego tylko ja obrywam?
Żaden złoty medal nie dorówna tej, która powie mi tak.
Powiedziałyśmy nie! Wynocha! Kujonku, a ty dokąd?
O, tutaj. Tak, mamo?
Tak, kochanie, świetnie sobie radzisz. Słuchaj, bracie, wszystko w porządku?
Czasami wydaje mi się, że mama nie powinna mnie już myć.
Co?
Dobra, dosyć tego. Koniec programu.
To co, przelałam pół miliona na nic?
Mam nadzieję, że na własne leczenie.
Co się dzieje? Gdzie mój narzeczony? Moi bracia z osiedla mnie wyśmieją. Hurra! Osiołek urodził piątkę! Małe prosiaczki czują się świetnie. Co do licha dzieje się w twojej wiosce? Oj, jeszcze nie śpiewałam. Znasz mnie ty, znam cię ja, znam się ja, la la la. Zaśpiewajcie ze mną! Weź już się zamknij!
No co, ma bardzo dobry prawy sierpowy. O, a o tym, że mnie nie wybrano? Nie szkodzi, mam swoją dziewczynę.
Wystarczy już, Hipolicie! Będziesz się umył sam!
Ale mamo!
Nie mamkaj! Mam teraz parę! Jeszcze tylko raz!
Moja.
Mamo, wracaj! O, dzień dobry. Dlaczego mam pięćset serduszek? Mama mówiła, że jestem skarbem.
Gdzie jest skarb? Uwielbiam skarby!
Uhuhu!
Wynoście się stąd, wy małe flirciary! Zostawcie synusia!
Ale mamo, ja już prawie miałem dziewczynę!
Jesteś na to za młody!
No mamo!
A może mamusia wyczyści ci nosek? I zaśpiewa piosenkę o mamucie?
Tak, tak! Oto tabaluga, dzielny tabaluga, zuch i chwat. Nie rozumiem, co im się nie podobało. Cisza i spokój. Co może być lepszego? I kwiaty zawsze są świeże.
A to ty, z ziemi? Dobrze, kontynuuj, nie boję się ziemi. Wykopałam studnię własnymi rękoma.
Oho, czas poszukać klientów. Ja chcę tylko chodzić z dziewczyną. Taką słodką i delikatną, trzymać się za ręce i nazywać ją moim króliczkiem.
No to znalazłeś swojego króliczka. Przekonałeś mnie, umówię się z tobą.
Kim jesteś?
Twoim przeznaczeniem, słodziaku. Szybko, za godzinę zamykają Urząd Stanu Cywilnego.
Hej, ślicznotko. Pójdziemy na randkę?
<laughs>
Oj, nie czuję się najlepiej. Chyba trzeba wezwać karetkę. Randka odwołana.
W końcu piękno to potężna siła. Piu, piu, dobija mnie. <laughs>
Znasz mnie ty, znam się ja. I coś tam dalej. <laughs> Nie pamiętam dalej. Idź do lasu wyć! <laughs> Nie nosisz? Czego? <laughs> No dobrze. <laughs> Kocha mamę, to w porządku.
<laughs> Co on nie...
<laughs> Więc ty i ja. <laughs>